Radio
Cześć, tu Paweł z Białegostoku.
Cześć, tu Adam.
Hej, tu Kasia.
Cześć, tu Krzysiek z Gdańska.
Cześć, tu Ania z Rumi. Słuchacie Radia Kaszëbë.
trzynaście minut po godzinie ósmej, zatem przyszła pora na naszego gościa. Dziś sportowo o piłce, ale nie nożnej, nie ręcznej, a o piłce halowej.
Czyli tak zwanym futsalu.
Dokładnie.
Naszym gościem jest Karol Wenta, prezes We-Met Futsal Club Kamienica Królewska. Cześć.
Witam wszystkich słuchaczy, witam panią i pana redaktora.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Panie Karolu prezesie, dwunastego września, czyli w najbliższą niedzielę, odbędzie się ostatni mecz przedsezonowy połączony z prezentacją drużyny oraz sprzedażą karnetów. O jakiej dyscyplinie to już wiemy, będziemy rozmawiać i z kim, czyli z prezesem We-Met Futsal Kamienica Królewska Karol Wenta. To może pytanie na początek, dlaczego futsal znalazł się w twoim życiu?
Futsal w moim życiu znalazł się tak w zasadzie przez moich znajomych, piłkarzy, którzy trenowali ze mną od lat. Kilka lat temu postanowiliśmy założyć drużynę na początek środowiskową. Graliśmy czy w lidze halowej w Sierakowicach, w Somoninie, w Kartuzach. No i gdzieś tak naprawdę kilka lat temu pojawił się pomysł, żeby zająć się tym bardziej profesjonalnie. Wstąpiliśmy w szeregi związków piłkarskich w Polsce. Zaczęliśmy grać w drugiej lidze. Udało się awansować do pierwszej ligi i, i, i tak cały czas dążymy ku profesjonalności i, i, no, i dzięki temu no, tak to powstało.
To jeszcze zapytam, no bo nie wierzę, że w przypadku mężczyzny piłka nożna, piłka nożna nie miała miejsca. Czy to był początek właśnie futsalu? Piłka nożna, później futsal, czy od razu futsal?
Nie, na początek piłka nożna. Ja od, ja od dziecka <laughs> jestem kibicem piłkarskim.
Jednak. <laughs>
Od dziecka no, mam bzika na tym punkcie. Też często jeżdżę na mecze do Anglii, bo jestem wielkim kibicem Liverpoolu. No futsal się pojawił, no to był spędzanie czasu w zimę, tak? No dopiero później się pojawił pomysł, żeby, żeby to jakby bawić się w to profesjonalnie. Teraz to już nie jest zabawa, tylko tak naprawdę firma, która no dostarcza tak naprawdę naszym, naszej społeczności w Sierakowicach, y, mi się wydaje, dużo frajdy, dużo zabawy, no i, i, i też coś się dzieje dzięki temu.
Czyli jak mama mówiła, Karol, idź do, do sklepu po zakupy, to Karol zakładał korki, nawet w korkach szedł do sklepu.
No tak, za dzieciaka, za dzieciaka na pewno tak było.
Ale tak było. Mhm.
A jak wyglądały przygotowania do rozpoczynającego się sezonu?
Yy, przygotowania były ciężkie, bo, bo zaczęliśmy gdzieś pod koniec lipca. Chłopaki trenowali cztery razy w tygodniu. Yy, z trenerem motorycznym, z trenerem rozgrywaliśmy dużo sparingów, yy, głównie zespołami z ekstraklasy.
Były to cztery sparingi z zespołami z Ekstraklasy. Trzy sparingi udało się wygrać, jeden przegraliśmy. Także, także widać efekty ciężkiej pracy zespołu. No oczywiście sparingi wiadomo niczym nie świadczą. My stąpamy twardo po ziemi i, i cały czas ciężko pracujemy, żeby, żeby to wyglądało jak najlepiej. Też chłopaki przykładają się profesjonalnie do tego, już nikt, już nikt nie gra na trawie. Wszyscy skupiają się tylko na futsalu i no i to przynosi efekty, a jak będzie, no to, no to zobaczymy.
No właśnie chciałem powiedzieć, sparingi sparingami, a tak naprawdę rzeczywistość zweryfikują mecze ligowe, które już niebawem się rozpoczną. No i w związku z tym według prezesa Karola Wenty, które drużyny będą najbardziej, najmocniej liczyły się w walce o awans do najwyższej tej klasy rozgrywek, czyli do ekstraklasy?
No na pewno głównym faworytem do awansu w tym sezonie jest Widzew Łódź, sekcja futsalu, który, który na pewno wzmocnił się kilkoma doświadczonymi zawodnikami z przeszłością ekstraklasową. No na pewno mocno będzie też Mosina, która też ma mnóstwo zawodników doświadczonych z przeszłością ekstraklasową, czy to pierwszą ligową. Zespół ze Zgierza, który w zeszłym sezonie też, też zajął miejsce na podium. No a tak naprawdę reszta drużyn to jedna wielka niewiadoma, bo no nie, nie mamy tak dużo informacji o innych drużynach, nie każdy publikuje wszystko na swoich stronach internetowych i zobaczymy, co będzie w trakcie sezonu, nie?
A jaki postawiono przed trenerem drużyny i zespołem cel na ten sezon? Bo zawsze cele jakieś są.
No przed sezonem postawiliśmy sobie cel z chłopakami, z trenerem górną połowę tabeli. W zeszłym sezonie była to walka o utrzymanie, bo graliśmy jako Beniaminek. W tym sezonie górna połowa tabeli. Jednak no, na dzień dzisiejszy widzimy duży potencjał w zespole. Naprawdę mam mocną i wyrównaną kadrę i, i no ja spodziewam się może czegoś lepiej, ale z górnej połowy tabeli będziemy zadowoleni.
Ale gdzieś tak po cichu marzy się awans w tym sezonie, czy jeszcze trzeba poczekać?
Po cichu się marzy, ale mhm. nie mówię tego głośno, bo jeśli nie będzie, to nic się nie stanie. Jeśli będzie, to będziemy, będzie feta <laughs> przez tydzień.
To będzie feta. Dobrze, to, to o planach mniej więcej, e, wizję zespołu Wemetu.
Wizja zespołu We-Metu jest jasna, no chcemy zbudować coś na lata w naszej gminie, dać ludziom frajdę, rozrywkę. Przyjeżdżają do nas zespoły z wielkich miast w Polsce. Naprawdę futsal to są ogrom, ogromne emocje.
Chcemy w przyszłości stworzyć akademię dla dzieci. Może nie w przyszłym roku, chociaż już wstępnie takie są plany, ale, ale zapewnić też dobry rozwój dzieciom przez futsal i piłkę nożną na trawie. Tak naprawdę no, my istniejemy trzeci rok i to jest dopiero początek naszej ciężkiej pracy. To nie jest jakaś krótka przygoda na chwilę, tylko naprawdę chcemy stworzyć coś fajnego na, na kilka, kilkanaście lat, żeby no, ludzie w naszej okolicy mieli co robić, jak spędzać czas w weekend na przykład.
Piłka, piłka halowa, czyli tak zwany futsal, jest bardzo szybką grą, ale też i kontuz- dużo kontuzji jest, no bo nie jest to na wolnym powietrzu, nie jest to na trawie, hala wiadomo, twarda. Przydarzały się kontuzje w trakcie przygotowania do sezonu? Jakieś problemy, kłopoty?
Na szczęście odpukać w tym sezonie przygotowawczym jakieś drobne urazy, ale też, też mamy swoje masażystki, które chłopaków przygotowują bezpośrednio przed treningami, wyleczają jakieś drobne urazy. Teraz chłopaki też, nikt już nie gra na trawie, także nie łączą, nie łączą tych dwóch dyscyplin i też jest łatwiej utrzymać sprawność fizyczną, bo w zeszłym sezonie no, zdarzały się urazy w związku z przeciążeniem organizmów, ale no, na dzień dzisiejszy jest dobrze. Wiadomo, futsal to szybka gra, bo zawsze nasz realizator transmisji się śmieje, że no nie da się nawet powtórki czasami wkleić w transmisję, no bo tak szybko się dzieje, że czasami wklei powtórka, już następna bramka pada. No ale to jest właśnie piękno tego, tego sportu i, i to, co się podoba ludziom, że cały czas coś się dzieje.
Trzy fale pandemii za nami, czwarta podobno już wkracza. Kibice, którzy zechcą przyjść na, na mecz, będą mogli czuć się bezpiecznie?
No na pewno będą mogli czuć się bezpiecznie, no zależy jak kto na to patrzy, tak? No też my stosujemy wszystkie restrykcje na hali. Na dzień dzisiejszy możemy wpuszczać pełną halę kibiców. To tak naprawdę napędza nas, nas do pracy, bo w zeszłym sezonie przy pustych trybunach, no to jednak nie było to samo, bo kiedy graliśmy w drugiej lidze, to trybuny były za każdym razem pełne i, i, i to napędzało do pracy, też dawało taką radość, jak się na to patrzyło. Mam nadzieję, że w tym roku będziemy mogli ludzi wpuszczać przez cały sezon. Nie wiem, co będzie, ale, ale na pewno będzie bezpiecznie, no, tak jak na wszystkich innych obiektach sportowych.
Mamy informację na radiowego Messengera, wysłał Marian. Proszę pozdrowić pana Karola, trzymamy kciuki i życzymy awansu do futsalu. No i zapytać, czy myślą o awansie. Pytanie już padło, zatem pozdrowienia od Mariana dla pana prezesa i dla zawodników.
Dziękuję bardzo, również pozdrawiam.
I takie pytanie jeszcze. W niedzielę mecz sparingowy, ostatni, prezentacja drużyny.
Tak.
Potem już no, zaczną się schody, no bo to mecze ligowe. Proszę powiedzieć, kiedy pierwszy mecz, karnety i bilety, kiedy, gdzie to, jak wszystko ogarnąć?
W najbliższą niedzielę mamy prezentację drużyny połączoną ze sprzedażą karnetów, szalików, różnych gadżetów klubowych.
Połączony ze meczem sparingowym. Zrobiliśmy to dlatego, żeby pokazać kibicom, na co, jak to wygląda, jak to będzie wyglądać w tym sezonie, na co stać drużynę. No i karnetujemy w tym sezonie mecze, ponieważ no, koszta utrzymania drużyny są duże, no gdzieś też liczymy na wsparcie kibiców, żeby, żeby się dołożyli do tego, co tutaj tworzymy. Pierwszy mecz ligowy gramy dwudziestego piątego września o piętnastej w Gnieźnie, a pierwszy mecz domowy to jest trzeci, trzeci październik, Staw Toruń o siedemnastej w Sierakowicach i zapraszamy wszystkich już dzisiaj.
No właśnie chciałem zapytać, gdzie gracie? Na hali w Sierakowicach.
Tak, na hali w Sierakowicach to jest była gimnazjum, obecnie szkoła podstawowa numer dwa imienia Józefa Piłsudskiego,
Możecie zapełnić pełną halę. Ile w tej chwili osób może wejść na halę?
trzysta pięćdziesiąt.
Zatem zapraszamy Państwa na mecze We-Metu Futsal Klub Kamienica Królewska.
Zapełnijcie halę.
Dokładnie. I wspomóżcie swoim dopingiem. A jeszcze w niedzielę o godzinie?
W niedzielę prezentacja zaczyna się o godzinie piętnastej, po prezentacji jest mecz o okolicach godziny szesnastej.
Czy mecze będą transmitowane też online?
Ten pierwszy mecz sparingowy nie będzie transmitowany, natomiast wszystkie kolejne mecze ligowe owszem będą transmitowane, tak jak to było w poprzednim sezonie.
Zatem panie prezesie, panie Karolu, wszystkiego dobrego. No i tak trzymamy kciuki, żeby, żeby ziściły się te marzenia o Ekstraklasie. A my jako y, Radio Kaszëbë, jako patronat medialny y, We-Met y, Futsal Klub Kamienica Królewska na pewno pojawimy się na meczu, będziemy dopingować.
Super, dziękujemy bardzo.
Karol Wenta, prezes We-Met Futsal Klub Kamienica Królewska, był naszym i państwa gościem. Wszystkiego dobrego, dziękujemy.
Dziękujemy również.